Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj haul zakupowy, Halloween, Halloween jesień i w ogóle wszystko, co popadnie. Mam tutaj cały karton, nie wiem, czy Wam pokażę, no cały karton po prostu zakupionych rzeczy w tym roku. I co? Nie będę przedłużać, tylko lecimy. Tutaj nie jest posegregowane, po prostu pokażę Wam wszystko po kolei. Niektóre rzeczy mogliście widzieć w innych odcinkach, czekajcie, bo tu mi wystaje. O, dobra. No kurczę. Żeby to się tak nie odbijało. O, teraz jest ładnie. I zaczynamy od pierwszej rzeczy. Taki kotek z Temu. Nie pamiętam, ile on kosztował. Naprawdę nie mam pojęcia, <laughs> ile on kosztował, ale taki kotek z Temu. Na pewno jakieś grosze. Wydaje mi się, że on był na właśnie jakimś pierwszym haulu zakupowym jesiennym, więc taki kotek. Pokazuję Wam to wszystko, ponieważ chcę włożyć to do szuflady i wiecie, niektóre będą zapakowane, niektóre nie. Jesienna myszka dla kiciuśków moich za 5 zł z Pepco i ona się nakręca i wibruje, ale nie wiem do końca, co to w ogóle ma znaczyć, że ona tak wibruje, więc mamy taką myszeczkę. Może być, jak najbardziej. W Pepco kupiłam również taką foremkę do ciasta. Będę sobie piekła pumpkin spice, aha, chciałam powiedzieć pumpkin spice latte, Boże. Nie, kochani, będę sobie tutaj piekła ciasto albo marchewkowe, albo dyniowe. I kosztowała ta foremka 4 zł, więc się naprawdę opłacało. Tutaj mam teraz kolejną rzecz, coś mi tutaj wpadło. Dobra, ogólnie mam dwie maseczki z Action halloweenowe. One były po 3,33. I mamy tutaj Frankensteina i dyniaczka. I mam jeszcze trzecią, ale nie wiem, gdzie ona jest. Czy ja ją zabrałam z łóżka tutaj? Tak, ona musiała gdzieś wpaść, więc będzie jeszcze trzecia, ale to zobaczycie właśnie, jak już będę miała. I tutaj mam też kolejną rzecz z Action, która ucieka i jest to taka świeczka. Ja już miałam kilka takich świeczek podobnych, ale nie pamiętam, ile ona kosztowała, bo w sumie ją mi mama kupiła, bo ją prosiłam, żeby kupiła coś na Halloween i mam taką świeczkę. To jest fajne, ten czarny tutaj, oto ta czarna koronka, że tak powiem. Więc mamy świeczuszkę. Dobra, lecimy dalej. Kolejną rzeczą, której możecie nie pamiętać, a ja sobie zapakowałam też taki papier, jest ten talerzyk z Half Price'a, dynia. No on jest po prostu piękny i kosztował 29,99. Także bardzo ładna dyniaczka.
Tutaj mamy talerzyk. No i tu jest naprawdę ogrom tych rzeczy. Kolejny to jest kubeczek z Pepco, moi kochani. Kubeczek z Pepco. Pumpkin Spice Love. Uwielbiam takie jesienne kubki. I ten kosztował 8 zł. Więc cudownie. O Matko Boska, teraz nie wiem, jak się za to zabrać, więc zabierzemy się tak. Poszeweczka na poduszkę, kochani. Wydaje mi się, że ją też pokazywałam na którymś odcinku i kosztowała ona 15,99 z takim samochodzikiem jesienna. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i będzie jesień. Butelka na wodę, kochani. Butelka na wodę z Pepco i ona kosztowała 6 zł. Czajcie to? 6 zł, taka piękna buteleczka na wodę. Przecież to będzie się aż chciało pić wody jesienią. Z taką piękną butelką. Czekajcie, rozpuszczę sobie włosy. O. I lecimy dalej. Kolejna rzecz to jest z nadmorza. Możecie pamiętać. Kupiłam sobie, to było we vlogu z Chłopów, Sarbinowa. Tam był taki tytuł, coś tam vlog. I właśnie sobie kupiłam tego nie szejka, tylko granitę. O, w takim kółeczku. To będzie fajne na drinki. Serio, to będzie fajne na drinki w Halloween. Kolejna rzecz to te świeczuszki. One były zamówione na Shein i zamówiłam je dla moich dziewczyn na imprezę. To już mówiłam też na pewno w którymś odcinku i one są słodkie, cute. Dyfuzor zapachowy z Action, wanilia latte. I wiecie co? Ponieważ ja nie mam świeczki, bo mi się skończyła, to sobie go <laughs> otworzymy. On nie jest jakiś taki, wiecie, że bardzo jesienny. Aha, czy ja go otworzę moim... Może być ciężko, czekajcie. Tu nie mam też paznokcia. Może tą ręką lepiej pójdzie. O, tak, tą ręką lepiej pójdzie. Ale czy ja wiem, czy to tak pachnie faktycznie wanilią latte? Nie wiem, dobra. Te patyczki sobie włożymy od razu, bo ja ogólnie przyznam wam się, że pierwszy raz mam taki dyfuzor. Moja mama miała już, tak, ale ja w pokoju mam pierwszy raz, ale to też nie wiem, czy to będzie dobry pomysł ze względu na koty, więc zobaczymy za chwilę.
Taki Boże, go gdzieś tutaj koło. To mi się tylko tutaj teraz nie podoba też i to też ściągniemy. No ej. Dobra, nieważne. Widzicie, mamy tutaj teraz wanilię latte. Jest, jest. Lecimy dalej. Kolejna jest taka złota dynia. Ja już mam jedną złotą dynię z zeszłego roku albo sprzed 2 lat. I ona jest taka, będę miała 3 inne. I ta była kupiona, wiecie co, ja wam powiem, że ja nie pamiętam gdzie, ale za 9,50. Aha, w Tedim, za 9,50. Taka piękna, ładna dynia. Były też srebrne, ale ja mam wystrój złoty, więc wzięłam złotą. Kocham jesień. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? A, tutaj taki grzybek, domek z Action. A, Jezus Maria, ale wiecie, że ja ostatnio sprzątałam, bo mamy ten remont i kurczę, cały wielki karton od góry do dołu. Tam nie ma w ogóle wolnego miejsca, tak jak w świętach. Mam załadowane jesienią i Halloweeną. Ach, no dobrze, nieważne. I to jest domek z Action. Tutaj nie ma ceny, więc nie powiem wam, ile on kosztował, nie pamiętam naprawdę, ale chyba pokazywałam go już na którymś filmie też i tam była cena, nie wiem, kurde teraz, ale jest z Action. Kolejna mała dynka, one kosztowały chyba 2,99, jakoś tak, 3 zł. I ona jest również z Action, taka brązowa, złota. O, nawet możecie sobie zobaczyć, że to Action jest. Więc taka dynka. Kolejna rzecz to pumpkinowe podgrzewacze. One tak pięknie pachną. Z Pepco za 8 zł. Kocham. Dajcie mi już jesień. Jeszcze 2 tygodnie sierpnia i pierwszy wrzesień i będzie super. Aha, tu są dwie rzeczy i czekajcie, może najpierw wyjmę. Taką świeczuszkę kupiłam w Pepco. Jeżeli ktoś mnie długo ogląda, to w zeszłym roku miałam taką większą z 3 dyńkami, nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj jest ładniejszy w sumie napis i ona kosztowała 7 ziko. I są teraz też takie większe właśnie z 3 za dyszkę i też jest ładniejszy napis niż był w zeszłym roku. I tutaj mam lampion z Dealza za dyszkę. Biały, zawsze chciałam mieć złoty, ale złotego nigdzie nie mogłam znaleźć, więc mam biały. I co? I to mi się ogólnie podoba tak, jak wygląda, ale nie wiem, jak to będzie w realu, także okej. No i w Pepco kupiłam jeszcze Kocyk, nawet mam torbę, zobaczcie, dyniową. Ale kupiłam w Pepco jeszcze kocyk i ja go rozpakowałam już, bo się nim przykrywałam. Taki w takie wytłoczone dynki. I on kosztował, teraz nie pamiętam ile, ale tu chyba mam paragon. Mam paragon. I ja wam powiem, ile kosztował ten koc. 25 zł, więc chciałam tamten z Action w kolorowe dynie, ale później stwierdziłam, że ten jest ładniejszy, bo ja będę miała przecież, powiedziałam pościel. Chodziło mi o to, że będę miała pościel w pomarańczowe dynie, więc koc wytłoczony będzie lepszy niż ten z Action. Włożę sobie go do torby. O, znalazła się ta trzecia maseczka z Action. Mamy takiego kotka, jak Salem. Boże. Kolejna rzecz z Action. Też nie pamiętam, ile kosztowała, to takie jabłuszko jest świecące. Zobaczcie, jak ładnie świeci. Widzicie? Piękne. Więc takie jabłuszko. <laughs> Jak ja już na to patrzę, to ja widzę, ile jest tu rzeczy. I uwierzcie mi, że jeszcze jak tamte przytargam, to to będzie po prostu hit. Lecimy dalej. Tutaj mamy taką dynieczkę, proszę bardzo. To jest też ta z Actiona. Druga do kolekcji i ona kosztowała tyle samo, co poprzednia. Boże święty. Boże święty. A co to jest? To jest coś od aha, od kuponu, no. A tutaj mamy tą świecę z Pepco w takie listki jesienną i ona kosztowała, w sumie nie ma tutaj ceny, ale wydaje mi się, że dwie dyszki. I też pięknie pachnie takim pumpkinem, taką jesienią. Kocham. Kocham. Wiecie, co chcę tylko kupić jeszcze w tym roku? Świeczkę halloweenową jakąś, bo mam bon do Half Price'a i raczej wykorzystam ją na świeczkę halloweenową. Ale zobaczymy. Tylko że mój informator, pozdrawiam, mówi mi, że jeszcze świeczek nie ma, więc nie wiem, czy wykorzystamy, czy nie, no ale dobra, mniejsze. Tutaj mamy też liście z Action, one kosztowały nie pamiętam ile i one będą na tym tam księżycu moim poprzyczepiane jak te motylki. Więc to są nówki sztuki, nieśmigane liście. I lecimy kolejne rzeczy. Tutaj też jest kolejna rzecz z Action, też nie pamiętam, ile kosztowała. I mamy takiego pięknego jeża w dyni. Więc to jak tylko zobaczyłam, to były pierwsze jesienne ozdoby, jak to wzięłam, więc możliwe, że też już go widzieliście u mnie na kanale, ale jeżeli ktoś po prostu obejrzał pierwszy raz ten haul zakupowy jesienny, no to widzi go teraz.
Kolejna dynia złota, a to jest kolejna złota dynia, proszę bardzo. To jest no trzecia, bo tamtą to pewnie widzieliście w zeszłym roku. I ona jest z Sinsaya, kochani, i kosztowała 9,99. Taka piękna, ładna złota dynia. To w sumie tamtą w Pepco w zeszłym roku lub 2 lata temu kupiłam za piąteczkę, więc było taniej. O, właśnie, kochani. Jak ktoś mnie ogląda, to pamięta, że ja miałam takiego kotka z rogami diabła z Tediego i on kosztował 9,50. I on kosztował 9,50, ale moje koty mi go zbiły i tutaj ten różek się, wiecie, połamał, pękł, o. I kupiłam kolejnego i <laughs> oprócz... Ja mam po prostu dosyć. I oprócz tego kupiłam jeszcze jednego, a trzeciego też, takiego w takim tym mam schowanego. I ten jeszcze równicą. Piękny. To jestem ja. Nie no, się śmieję. Tak więc będę miała same kotki fajne. I co tu jest jeszcze? Aha, tutaj też mam z Steamu to na pędzle, to też pewnie widzieliście, bo wspominałam o tym, że tutaj jest, że niby to jest zrobione drukarką 3D, ale czy to jest naprawdę tak zrobione, to nie mam pojęcia. To już nie mi oceniać takie właśnie pudełeczko trumienka w pajęczynę i tak. No i ostatnie dwie rzeczy to są, tu mam buty na jesień, takie ala mokasynki sznurowane. Bardzo mi się one podobają i one kosztowały mnie, już Wam mówię ile, 25,99 z przeceny z 65,99, więc stwierdziłam, że po prostu wezmę sobie je, bo naprawdę ładne i na pewno będę w nich chodzić tej jesieni. No i kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, to były te śniegowce a la Agi na platformie i są one po prostu z lumpu, rozmiar 36. Ja teraz nie pamiętam, gdzie to, aha, tutaj pisze 36, jest napisane 36 i wzięłam sobie takie w lumpie. Czarne, bo moje czarne się rozwaliły. Wystawiłam dla Was na moim Vinted. Tutaj będziecie mieli nazwę.
Też beżowe. Więc jeżeli ktoś by chciał takie, bo tamte to są Agi w przystępnej cenie, to możecie sobie wchodzić na mój Vinted. No i co? I to by było chyba tyle. No chyba, że do tego czasu, aż ten <laughs> filmik się pojawi, to one znikną, no co? No to nie. No i to by było tyle. Pokażę Wam jeszcze tutaj, jak to wygląda. Zobaczcie. A, pełno jesieni. Więc dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że oglądaliście ten odcinek. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. I do kolejnego odcinka. Pa!